Get in your right lane, two ninety-five.
Zjedź na prawo, skręcamy w dwa dziewięć pięć.
And pass me the Twizzlers.
I daj cukierki.
I'm curious. No, you're not.
Jestem ciekaw.
Why is first instinct to drive away from the only No, there's no time for you to do your thing.
Nie jesteś. Czemu twoim pierwszym odruchem jest ucieczka od jedynego krewnego? Nie ma czasu na pierdoły.
Care about his state of mind unless factory of yours.
Jego stan umysłu nas nie obchodzi. Co wytwarzała twoja fabryka?
So ask me.
Zadaj mi pytanie.
I'm thinking.
Myślę nad nim.
Six left, by the way.
Zostało tylko sześć.
Sign my name. You don't need a doctor.
Sfałszuj mój podpis.
You need a pen.
Zamiast lekarza wystarczy długopis. Co jest z wami?
Wilson lied to Nicole.
Wilson nakłamał glinom, by mnie uchronić przed mamrem.
Your pal.
Oszalałeś? Komu wygada?
Tomorrow night he's gonna be a stock.
Jutro wieczorem będzie warzywem. Odpowiedziałem.
I answer that one, by the way.
Teraz moja kolej. Co wytwarzała fabryka?
Making the factory. Luxury boat.
Luksusowe jachty.
You ever been in love?
Byłeś zakochany?
Going right to the closet.
Otwierasz szafę pełną wstydliwych tajemnic.
Yes.
Dobry ruch.
Describe the boat.
Tak.
thirty-five, sixty-five foot hull, twin engines, parquet in the galley, with bed.
Opisz jachty. Kadłub dziesięć dwadzieścia metrów, dwa silniki. Parkiet w kambuzie, sypialnia z wielkim łożem.
How'd you meet?
Jak się poznaliście?
She shot me.
Postrzeliła mnie.
Boat site.
Kadłuby malowaliście pleśniobójczym lakierem?
You ever kill her?
Jasne.
Shot you.
Postrzeliła?
Paintball.
Graliśmy w paintball.
Doctors versus lawyers.
Lekarze przeciwko prawnikom.
Son of the factory.
Zabierałeś syna do fabryki?
Run all over the place.
Biegał po całej hali. Nic mu nie groziło.
You ever love anybody else?
Kochałeś jeszcze kogoś?
No more questions.
Koniec pytań.
You have to answer.
Wiem wszystko.
While Dad's in the office, watching his spray no kid wears a mask.
Kiedy tatuś był w biurze, syn obserwował lakierników. Żadne dziecko nie włoży maski. Rtęć uszkadza ośrodkowy układ nerwowy, więc to moja wina?
My fault. Mercury poisoning explains seizures. The liver is a strainer.
Zatrucie rtęcią tłumaczy drgawki. Wątroba jest jak olbrzymi durszlak.
Through, stays.
Woda przelatuje, kluski zostają.
Blood, they'll get it, they'll get it.
Wodą jest krew, a kluskami, rozumiem, rtęć.
Mercury. More or less idle until your kid
Zalegałaby spokojnie, ale chłopak uszkodził wątrobę gorzałą.
the liver goes, takes out the kidney.
Wysiadła, a za nią nerki.
Everything.
Wszystko jasne.
Yeah, it's me.
To ja.
Foreman, draw blood.
Foreman, pobierz krew i oznacz rtęć.
Please,
Chase, od razu podaj odtrutkę.
results. Chase isn't here.
Chase'a nie ma.
I'll
Ja podam. Gdzie jest?
lab.
W laboratorium.
How many pills does
Ile tabletek dziennie bierze?
It's hard to say.
Trudno powiedzieć.
Pain is variable.
Ból jest zmienny.
Could be six, eight, ten.
Sześć, osiem, dziesięć.
Ever write any prescriptions for him?
Wypisywałeś mu recepty?
Yes.
Tak.
Why? Did he tell you?
Kazał ci?
He asked.
Prosił.
Medicine attracts
Medycyna pociąga ludzi, którzy lubią władzę.
power. I know how he hates
Wiem, że nie cierpi, kiedy pacjent mu się opiera.
patient. I doubt he handles.
Wątpię, by lepiej znosił sprzeciw podwładnych.
Now you correct me if I'm wrong, but I don't think Doctor House asks for anything.
Nie sądzę, żeby House o cokolwiek prosił. Po prostu to bierze.